Cześć wszystkim! Witam Was bardzo wszystkich serdecznie w y, piątym y, odcinku y, Zagrajmy w Movie Star Planet. Ym, wiem, że mówiłam, że mega prezent miał być w sobotę, ale no już mam jednak pięć prezentów, a wy mi nie dobijecie tych dziesięciu, a bardzo bym chciała już te prezenty otworzyć, bo zanim zobaczę dziesięć prezentów na mojej, no tam, na liście, to trochę minie, a więc yy, napiszę, że nagrywam i napiszę, no, że już nie będę czekała z prezentami. No to jak napiszę, to do was wrócę. No. Dobra, y, już napisałam status i tak, i, i tak, i tak, i tak. I otwieramy prezenty, no po prostu. Mam nadzieję, że ktoś mi jeszcze da, bo dzisiaj dały mi dwie osoby, a wczoraj dała mi jedna osoba. To proszę. Jeszcze raz kliknę, może ktoś powie coś. Czy ktoś mi coś da. Mm, więc y, pozdrawiam Very mm, dziewięć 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 dwa, pozdrawiam i ona mi dała coś różowego, ładne, ale co? Co mi dałaś? Mm, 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 mm. Lagi, lagi. Piękne. O, dziękuję! O ja, bo to, to za chwilę, że tak powiem, będą unikaty. Dzięki ci. Na razie tego nie ubieram, ale dzięki, bo chciałam. Yy, pozdrawiam, no królowa, już ją, już ją pozdrawiałam, czyli pozdrawiałam ją w tam w czwartym odcinku, ale pozdrawiam jeszcze raz. Królowa jeden zero zero dwa zero zero, ona mi dała coś czarnego. Co to może być? Mam nadzieję, że coś do ubrania, bo rzeczy do pokoju to mam już dość dużo. I wysyłajcie mi bardziej, bardziej jakieś ciuchy niż coś. Jakieś, nie wiem, do pokoju, ale zobaczymy. Jezu! O Jezu, czekajcie. E, Okej. Okay. Ja za chwilę wrócę, bo ktoś dzwoni do drzwi i będę chyba musiała otworzyć, więc widzimy się po krótkiej przerwie. Dobra, już jestem. E, e, a więc tak, pozdrawiam Karolina dziewięć zero dziewięć zero pięć sześć. Ona mi dała... Jezu, sorry, ale się zmachałam trochę. Ona mi dała, dała mi co? Co ona mi dała?
O, dzięki, dzięki. To jest fajne. Się mi przyda. Mm, I znowu ona, co ona mi dała, co to jest? Co się... Coś. Halo? E, hal, halo? No ej, to je. Nie, nie widzę, nie wiem, co się stało. Czekajcie. Ogarnę M S P i do was wracam. Dobra, już jestem. Mm, co? Kto mnie znowu wywalił? Ze... Sorry, ale ktoś mnie znowu ze znajomych wywalił. Nie wiem, co się dzieje, ale dobra. Yy, został mi jeden prezent. No. Sorkaś. Ja muszę się kichnąć. Nie, nie mogę kichnąć. Zawsze yy, kieprz, no zawsze, że tak, no po prostu nie wychodzą mi mega prezenty i tyle. Mm, no. Halo. To ja mam dzisiaj takie lagi. Aha, patrzcie. Spoko, za dużo znajomych jest i tyle. No. Jezu, nie mówię, sorry, że mówię, że no, chyba będę musiała Movie Star wyłączyć. O. No, doładuje się. Halo. No. No dobrze, nie muszę klikać. Widać, że się już ładujecie. Yy, a więc tak. O, prezenty. Halo, halo, halo. Idziemy do prezentu. A, what? Yy, oni chyba mają trochę takie podobne niki, ale dobra, nic nie, nic nie powiem, nie? Nie, nie, w ogóle. Jest! Eureka! No i no, pozdrawiam, no, Karolina dziewięć zero dziewięć zero pięć sześć, pozdrawiam cię. I ty mi dałaś jeszcze jeden prezent, a co to jest? Co to jest? Co to jest? No. Liczę, że coś fajnego, nie no, żartuję, ale co to może być? Co to może być? Um, <clears throat> coś takiego miętowego, takie jasne coś.
O, ja serio, lagi mam, ma, lagi masakryczne. Mm. No, szybciej. Obie. O ja! Dzięki, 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 dzięki za pizzę. Yy, bo ja już mam takie jedne, ale one są na serio fajne. No dzięki. Dziękuję w ogóle wszystkim za prezenty i mam nadzieję, że... No mam nadzieję, że w ogólnie więcej osób mi da prezenty niż... Co? Co ja zrobiłam? Ej, halo! Co to jest?
Trzecie, a trzecie.
Matko święta. Halo. Muszę... Jak ogarnę muszę prezent, to na serio do was wrócę, bo... No. Albo nie trzeba. No, co je? Sorry, ale no patrzcie, co się dzieje. Jest wszystko w porządku? No dobra, jest chyba wszystko w porządku i jak już mówiłam wcześniej, chciała wam, chciała wam, no, po prostu chcę wam wszystkim bardzo podziękować, ci, którzy mi dali prezenty, za to, że ogólnie coś mi daliście i mm, do następnego odcinka, pa pa!